Jan Brzechwa, Klej. Idzie klej i po kolei napotkane rzeczy klei. Stołki, szklanki, filiżanki, salaterki, wazy, dzbanki, talerzyki, flaszki, miski, garnki, wiadra i półmiski, nawet ławki, nawet szafki, nawet książki i zabawki. Już posklejał kuchnię całą, a tu ciągle mu za mało. Wysmarował w pół godziny wszystkie kołdry i pierzyny. Cały dom się klei, lepi, a on chciałby jeszcze lepiej. Naraz wzięła go ochota, co się rzadko komu zdarza, że przykleił psa do kota, kota zaś do kominiarza. Zlepił z sobą dwie kumoszki, które miały jakieś sprawki. Szyld przykleił do dorożki, a burmistrza do sikawki. W mieście straszne widowisko. Z każdą chwilą coraz gorzej. Już się wszystkim lepi wszystko i odlepić się nie może. Już nie idzie nikt aleją. Posklejane lampy gasną i powieki tak się kleją, że za chwilę wszyscy zasną.